Dzisiaj, bo naprawdę nagrody będą. To nie jakiś fake news. Dzisiaj rzeczywiście zostaną wyróżnieni i nagrodzeni zwycięzcy w naszym konkursie, a woda jak niezwykle ważna i potrzebna, o tym dowiedzieliśmy się między innymi od Was. To Wy zwróciliście uwagę na drobne rzeczy, które pozwalają nam na co dzień oszczędzić wodę. Po pierwsze, piękne prace plastyczne, twórcze, które pozwoliły nam zrozumieć, w jaki sposób Wy postrzegacie oszczędzanie wody, w jaki sposób zwracacie uwagę na lodowce. Czy ktoś z Was widział na żywo lodowiec? Ręka w górę. Są pojedyncze osoby. Trzy, cztery, pięć. Bardzo dobrze. Dobrze, że je widzieliście. Ci, którzy jeszcze nie widzieli, zalecam, żeby jak najszybciej postarali się je zobaczyć. Dlaczego? Bo lodowce rzeczywiście giną. sześćdziesiąt dziewięć procent wody pitnej, słodkiej wody jest zgromadzonych w lodowcach. To niezwykle ważne, ponieważ to źródło naszego całego ekosystemu. To, co jest istotne, to dbałość o te lodowce. Niestety my na co dzień trochę przyczyniamy się do tego, że te lodowce giną. W związku z powyższym niezwykle ważne jest oszczędzanie i dbanie o źródła wody. Są takie kraje na naszym globie e, i regiony, w których o wodę słodką, pitną jest bardzo ciężko, gdzie przechodzimy często dziesiątki kilometrów, żeby dostać się do źródła wody pitnej. Są to również miejsca, gdzie na co dzień nie ma takiej możliwości, żeby odkręcić kran i żeby ta woda popłynęła, tylko o tą wodę musimy się postarać. Dlatego wasze prace, wasze twórcze filmiki, ale również prezentacje pozwoliły nam w sposób zupełnie inny, od nowa zrozumieć, w jaki sposób oszczędzanie wody jest niezwykle ważne. To, co, o czym na pewno pamiętacie, to to, że lodowce również chrzęszczą, trochę wydają dziwne dźwięki, dlatego że one cały czas pracują. To, co jest również ciekawe, to jak wiecie, lodowce mają kolor błękitny. Zmieścicie się tutaj wszyscy. Jesteście całą grupą. Chodźcie jeszcze, jeszcze kawałek. Chodźcie, chodźcie.
Zanim jeszcze uczniowie, nasi najmłodsi wejdą, serdecznie zapraszamy panią naczelnik ochrony środowiska, która tutaj jest koordynatorem całego konkursu. Brawa.
Gratulacje. Gratulacje. Trzymaj. Trzymaj. A panią poprosimy o otrzymanie tego materiału.
osiem sekund jeszcze.
Gratulacje.
Jeszcze
Serdecznie zapraszamy reprezentanta dyrektora Szkoły Podstawowej numer dziewięć imienia Marii Skłodowskiej-Curie. Dziękujemy za zaangażowanie oczywiście. Oraz drodzy Państwo, serdecznie dziękujemy i zapraszamy przedstawiciela Przedszkola Miejskiego numer osiem imienia Małego Księcia. Dziękujemy za zaangażowanie.